Got lots on my mind, got no time enough for us to. Oh, the moments when I can't focus on you, you still wait till I do. And I'd love to get away, just a different yesterday. I'm not looking for change, but I love it anyway. To escape my day to day or a different daily pace. Your light to the end of my night. Green road signs or
Okej, tak z update'u spakowania, to spójrzcie, jak wymyśliłam, że spakuję naczynia. Wzięłam i pochowałam między tymi poduszkami. Takimi skimem. Mój mąż kiedyś bardzo dużo tego sporo kupił. I z update'u takiego większego już mamy całkiem sporo popakowane książki, jakieś przysmaki, słodkości z Polski i w Korei kupione. No i mam jeszcze podpisane buty moje pochowałam, spiżarnię, czyli wszystkie takie rzeczy, które zawsze mam trochę więcej. Całkiem sporo już.
Hej 클로바, 볼륨 10 해줘.
Już niedługo będzie obiadek, poczekaj. Spójrzcie, nasze jedzonko na dzisiaj to kimchi jjigae, bulgogi i takie side dish, banchany tak zwane, a ryż mamy z jajeczkiem. Oczywiście jedzonko dla mojego syna. Oprócz kimchi jjigae, wszystko je razem z nami.
I can't lie, I got no preference, I fly airline.
Zobaczcie, normalnie tutaj pływają <laughs> rybki, koi pond, ale jest nieczynne, pozamykane. A tak w ogóle to przyjechaliśmy do parku. Pogoda super jak na zwiedzanie parku, a to dlatego, że strasznie mocno pada, a wcale nie jest tak zimno, więc nie jest to aż tak źle. A to jest nasz ostatni tydzień przed przeprowadzką, więc stwierdziliśmy razem z mężem, że nie ma co siedzieć za dużo w domu.
Już część mamy popakowaną, więc przyjechaliśmy właśnie do tego parku. Jest to niby niedźwiedzi park. Zobaczymy, o co tak mniej więcej tutaj chodzi. Jak na razie widzę, że jest to tak fajnie zrobione. Dbają o to miejsce, bo jest sporo fajnych drzew, pięknie powycinanych. Tutaj właśnie widzicie takie oczko. Normalnie tutaj pewnie te rybki można sobie popatrzeć. To są takie kolorowe, nie wiem czy kojarzycie, jeżeli oglądaliście historyczne dramy, to tam właśnie w jeziorach często właśnie te ryby koi pływały. One są chyba białe, jak dobrze pamiętam, w czerwone paseczki. Daję tutaj wam zdjęcie, żebyście zobaczyli, jak mniej więcej to wygląda. Ja chowam rękę, czekam aż... A właśnie, dostaliśmy serwisik w formie takiego hitpaka. Właśnie się zaczyna rozgrzewać, więc czekam na to z utęsknieniem. Jest także restauracja i dali nam kupon na herbatkę, żeby się rozgrzać. <laughs> O, widzicie, tutaj mamy znaki, co jest mniej więcej Welcome House, Pear Tree Garden, Pet Garden. Ciekawe, ciekawe, idziemy. Powiedziałam wam, <laughs> śnieg mi pada na twarz. Nie powiedziałam wam, właśnie dzisiaj mamy czwartek. A przeprowadzkę mamy w niedzielę. Mają do nas przyjechać o 8. Później wam jeszcze mniej więcej wszystko opowiem, co i jak. A teraz dalej idziemy zwiedzać.
And then to Amsterdam too. I don't mind long as I'm
Tutaj znajduje się restauracja, gdzie można się napić tej herbatki. Właśnie rozmawiałam z mężem i okazało się, że to tak naprawdę to będzie nasz ostatni śnieg ogólnie tej zimy, bo nie wiem, czy gdzieś będziemy później wracać jeszcze w te okolice, ale ogólnie Busan nie należy do śnieżnych miast. Temperatury są zimą wyższe dużo niż bardziej na północy Korei, dlatego prawdopodobnie musimy się nacieszyć teraz śniegiem, bo będzie to nasz ostatni tej zimy.
with you. Your timing's right. Don't undermine all my breakthroughs.
Trochę się zgubiliśmy, znaczy są informacje, ale chcieliśmy iść na tą wieżę taką, którą wam przed chwilą pokazywałam, widokową, ale nie ma nigdzie informacji, gdzie jest to. A teraz bardziej my schodzimy na dół, niż idziemy do góry. Tu panie oczyszcza drogę i są jakieś szklarnie, tunele, coś takiego typu, ale drogi na tą wieżę widokową nie ma, która jest właśnie tam u góry gdzieś. Dziwne. Idziemy dalej.
And you don't tell me What to do? Trusting I know what is best for us two. And I'd love to get away, just a different yesterday. I'm not looking for change.
Jest ogólnie środek tygodnia tak naprawdę, więc dlatego pewnie ludzi za dużo nie ma. No i temperatury minusowe teraz przyszły do Korei i jest naprawdę zimno, około minus 12 stopni raczej w Sejong, ale słyszałam, że nawet minus 18 tam w Seoul i wyżej. Wszędzie śnieg. No oczywiście oprócz Busanu, ale to już jest inna <laughs> historia. Tam chyba nigdy nie ma śniegu, albo jeżeli jest śnieg, to już jest święto. <laughs> Teraz właśnie pijemy tą herbatkę, to jest jakaś ziołowa, to nie jest cytrynowa, ale jakaś ziołowa.
Change, but I'd love it anyway to escape my day to day or a different daily pace. Your light to the end of my night.
To chyba najkrótsza nasza wycieczka, jaką kiedykolwiek mieliśmy. Właśnie wypiliśmy sobie herbatkę. Maluszek idzie, ła! Tutaj na mnie wchodzi, nic nie widzi z tą parasolką. No, on się tutaj bawi parasolką. No i chyba powoli będziemy uciekać do domu. No i atrakcji większość jest zakopana właśnie w śniegu, pozamykana. O, nawet tutaj widzę, że przejście jest zamknięte.
Road signs or sail the coastside. I can't lie, I got no preference. I fly airlines and it's to Amsterdam too. I don't mind long as I'm with you. I can't let you wither away in my arms, so I will make you stay. But I
Hej, w kolejnym dniu. Właśnie jestem w trakcie przygotowywania, bo jedziemy dzisiaj w kolejne miejsce. Pogoda dzisiaj się już polepszyła, nie pada śnieg, jest słoneczko, ale mamy za to śnieg na dworze, a to miejsce, do którego będziemy jechali, właśnie powinien być śnieg, więc tam będziemy jechać. Nie pamiętam nazwy, mój mąż coś tam wspominał, jak tylko sobie przypomnę, to dam wam znać. Na pewno jest to miejsce znane z TikToka, więc możecie kojarzyć. W międzyczasie, jak mój mąż poszedł do fryzjera jeszcze tutaj w Sejong, Zna go, więc lepiej pójść na początek do fryzjera, którego się zna w nowej pracy, <laughs> niż eksperymentować. Ja tu jestem z Eliaszem, który sobie chyba zaczyna malować. Powiem Wam mniej więcej, co się dzieje u nas z przeprowadzką. Ogólnie okazało się, że nie możemy tutaj mieć windy na dole. Ta winda ogólnie tutaj miała podjechać, miało być wyciągnięte to okno i wtedy mamy, jakby to powiedzieć, przez okno tą przeprowadzkę, ale chodzi o to, że osiedle nam nie pozwala z powodu nasadzeń drzew. Wszystkie mieszkania poniżej 5. piętra nie mają możliwości takiego stylu przeprowadzki. No nic, tak się stało. Najgorsze to jest to, że myśmy już przygotowali tutaj nasze wszystkie rzeczy, żeby było bliżej i szybciej. No i nam nie wyszło. I właśnie początek roku to jest taki początek przeprowadzek w Korei. Większość Koreańczyków się przeprowadza z tego, co oczywiście mój mąż mówił i widać to po nas. I dlatego mają opóźnienia z kartonami, więc mam nadzieję, że w tych, co mamy, czyli takich mniejszych kartonach się zmieścimy, ponieważ no nie dowiozą nam tych dużych kartonów, które zamówiliśmy i musieliśmy skancelować zamówienie. No i to chyba wszystko z rzeczy, które chciałam Wam powiedzieć. Dużego szaleństwa właśnie tutaj nie mamy. Większość półeczek myśmy już popakowali. Ja sobie przygotowałam, jakby to powiedzieć, outfity na najbliższe dni, dlatego większość ciuchów też już popakowałam. I to chyba wszystko, naprawdę. Nie ma nic ciekawego, na resztę to musimy czekać tak naprawdę na firmę przeprowadzkową, bo oczywiście sami demontować i montować tego nie możemy, tej air conditioner, czyli klimatyzacji, słuchajcie, klimatyzacji, Martyna. <laughs> Przez cały czas rozmawiam po angielsku prawie w domu, do Eliasza tylko trochę, nie trochę, ale rozmawiam po polsku, ale takim prostym językiem i zapominam połowy słów. Tak, chyba dzisiaj myślę, że będziemy pakować telewizor, bo ostatnie dni to ogólnie w ogóle nie ruszamy telewizora. No, a co do filmików, w tą niedzielę właśnie wejdzie Wam taki ostatni vlog z tutaj Sejong z przeprowadzki.
A w środę chciałabym Wam ogólnie udostępnić, jak wygląda przeprowadzka. A, i mam do Was pytanie, czy chcielibyście mini Q&A w środę do filmiku przeprowadzkowego? Jeżeli macie jakieś pytania na temat przeprowadzki tutaj w Korei, ogólnie naszej, dajcie pytania w sekcji komentarzy. Jeszcze udostępnię specjalnie post na ten temat i pod tym postem także możecie dawać komentarze, a ja na przykład w tym filmiku przeprowadzkowym, który odbędzie się w środę, odpowiem Wam na wszystkie pytania. Mam nadzieję, że mi się uda, ponieważ mamy już pierwsze żłobki przygotowane do odwiedzenia dla Eliasza, ale nie jestem pewna, czy uda nam się już we wtorek, poniedziałek Eliasza wysłać do tego żłobka, więc wszystko też zależy od Eliasza, czy mi na to pozwoli. Okej, my się zbieramy. Ja tutaj jeszcze będę ogarniała mieszkanie w międzyczasie, jak mój mąż jest u fryzjera. I widzimy się później już na wycieczce. Do usłyszenia, bye! Przyszliśmy zjeść. You like kimbap? Eliasz oczywiście z tonkasy kimbap, a moje już jest zjedzone. Jesteśmy w ogóle w Alpes Maul, czyli alpejskiej wiosce. Tak, chyba to się tak nazywa, można tak to przetłumaczyć. A przyjechaliśmy tutaj właśnie na Solmę, czyli na zjazd na tych sankach, czy oponie jeszcze nie wiem. Przepraszam, bo tak naprawdę nie widziałam. Ale jest też tutaj specjalna właśnie taka atrakcja, bardziej instagramowe foteczki, ściany lodowe. Jestem ciekawa, jak oni to zrobili, czy to już tutaj było. Z tego, co już tam mały przebłysk był, oni to zrobili. Nie jest to naturalnie stworzone. Więc pójdziemy zobaczyć. Jeżeli kojarzycie z TikToków, to prawdopodobnie będziecie wiedzieć, co to jest.
I woke up coming home on the east train, barely alive. All I could hear was the sound that the breeze made, watching days pass by out my window.
A, this sprinkle the water on this. So, jest Pikachu!
Everybody's getting on and off, and I start to wonder if I missed my stop, if I'm just going where the
Idziemy właśnie na Solmę, czyli na zjeżdżalnię. Jak widzieliście, są te wielkie góry takie i okazuje się, że one od góry są spryskiwane wodą, która po prostu przymarza w taki sposób.
O, właśnie tutaj jest na przykład ta część bobslejowa taka, że na sankach zjeżdżamy po takiej szynie chyba, tak można to nazwać, lodowej.
엘리야 아니야. 엘리야 기다려.
Chyba za chwilę spróbujemy. Elia, chodź tutaj!
The wind blows. 'Cause you know I'd never make this up.
Czekaj!
I've never been the type to push my luck, but I can't afford to miss the memories I've been wanting to make, and I can't wait. I'm going wheels up from the east side, maybe cross a couple borders and see those northern lights.
O! Trzymaj się!
Finally take it all in with my own eyes.
Trzymaj się mocno!
It's time to write my story, got my whole life waiting for me. I see the bigger picture and I know I'm gonna figure it out.
Zobaczcie, bierzemy takie saneczki, a potem wybieramy takie kijuszki i siadamy i jeździmy tak jak tam ci państwo. Ło. Nigdy nie widziałam takiego czegoś.
And I don't gotta wait till next year comes around.
Yes, it's very slowly.
Looking back at the time that I wasted,
Widzicie całkiem sporo fajnych atrakcji. Twarze wymalowane w śniegu, fajne zjeżdżalnie solne, więc można się nieźle pobawić. Eliasz właśnie tutaj biega, jest myślę, że bezpiecznie, nie jeżdżą samochody, więc jest super. No, fajnie się bawimy, jeszcze trochę pewnie pobędziemy tutaj. Jest całkiem zimno, minus 2 stopnie, więc trochę mroźno.
stood at the edge of my desire, but I never faced it.
Tutaj jest właśnie Elsa razem z...
And now I know where all of the time goes.
Who is his name?
I gotta see it in a different way. Tell myself that it's not too
Tu widać, że stworzyli jakąś wioskę. Oczywiście można nawet się przejechać sankami na kółkach.
위험해. 안 돼, 글로는 안 돼. 안 돼! 안 돼, 글로는.
O, a tutaj macie taką większą zjeżdżalnię. I mniejszą obok.
that it's not too late. There's still so much that I don't know. 'Cause you know I'd never make this up. I've never been the type to push my luck, but I can't afford to miss the memories I've been wanting to make, and I can't wait. I'm going wheels up from the east side, maybe cross a couple borders and see those northern lights. Finally take it all in with my own eyes. It's time to write my story, got my whole life waiting for me. I see the bigger picture and I know I'm gonna figure it out.
Tam jest kobieta. Opa, you don't want photo?
And I don't gotta wait till next year.
Tutaj możecie zjeść pieczonego ziemniaczka słodkiego oraz pam, czyli kasztany jadalne, które sami sobie przygotowujecie w ogniu. A wygląda to tak.
Okej, my wracamy do domu. Fajnie było. Ogólnie za wszystko zapłaciliśmy 22 tysiące złotych, ale to dzięki właśnie, że mój mąż kupił bilety przez internet i zapłaciliśmy, bo normalna cena to by była 28 tysięcy. Niektóre atrakcje były w cenie właśnie tego biletu, którego wcześniej zakupiliśmy, ale inne były dodatkowo płatne. Czyli na przykład dodatkowo płatne byśmy musieli zapłacić za zjazd tyrolką i za saneczki, które myśmy jeździli razem z Eliaszem, zapłaciliśmy 5000. Oczywiście wszystkie przeliczniki tutaj daję Wam na dole. Jeżeli byście chcieli wiedzieć, gdzie to się znajduje, to także w opisie dostaniecie wszystkie namiary. My z Sejong jechaliśmy jakieś 40 minut, niecałe. No i więc nie jest to daleko. Pogoda śliczna, chociaż troszkę wieje, trzeba się przygotować do tego. Nie wiem, czy dzisiaj ogólnie jest taki wieczny dzień, czy tutaj też wieje, bo jesteśmy, myślę, że dużo wyżej niż sam Sejong, bo jechaliśmy sporo pod górkę i te góry już mamy tutaj, jesteśmy na skrajach tej górki. No i my wracamy do domu i do usłyszenia w naszym mieszkaniu. Hejka, jesteśmy już w domu, raczej ja jestem w domu. Mój syn zasnął w samochodzie i teraz mój mąż <laughs> siedzi tam z nim. Bo ja poszłam robić obiad. Nie ma sensu coś do jedzenia, nie ma sensu, żebyśmy tam siedzieli w dwójkę, ale siedzą już tam. Ja wyszłam jakieś 20 minut temu, no, a śpi od godziny. A właśnie napisałam do męża, żeby w końcu obudził Eliasza, no bo on już śpi od godziny w samochodzie, no to nie ma sensu, nie? A jest 16:22. <laughs> Eliasz już nie ma drzemek w domu, dlatego obawiam się, że pójdzie spać o 22 lub 23, co wcale nie jest dobrze, bo jutro rano trzeba się obudzić i zaczynamy ostre pakowanie i ogarnianie tego całego burdlu. Dlatego powiedziałam mężowi, żeby go budził i nie ma co się tam tarmosić. <laughs> Obiad gotowy. Ja tu siedzę, jeszcze kawkę piję. No. I nic, będziemy się zbierać do roboty, do roboty, do roboty, nie? Już pojutrze, już się nie mogę trochę doczekać. O matko, ostatnio tak stresuję się w ogóle tą przeprowadzką. Myślałam, że nie będę aż tak mocno, ale daje mi to trochę w kość. Nie sypiam za dobrze.
Nie czuję się też za dobrze, taki ciągle chodzę i nie wiem, czy wy też, jeżeli coś się zaczyna coś dziać i macie takie głupie przeczucie, że coś niedobrego może nadchodzić. Ja mam takie właśnie przeczucie non-stop i odkąd dowiedzieliśmy się, że się przenosimy, że czas na przeprowadzkę, to po prostu przez cały czas mam takie uczucie czegoś niezrobienia, czegoś, co nadejdzie i przyniesie nam coś niedobrego. Nie wiem czemu. Powinnam się cieszyć tą całą przeprowadzką, a tak <laughs> naprawdę ostatnio to już nie mogę się do niej doczekać. Dobra, do usłyszenia. Mam nadzieję, że za chwilę będą i widzimy się później. Dużo nam rzeczy nie zostało, już zostały takie tak naprawdę pierdołki. Ale właśnie te pierdołki najwięcej czasu zajmują i najwięcej miejsca tak naprawdę. Już myślisz, że masz koniec, a tak naprawdę tu coś zbierasz, tu coś zbierasz, to potrzebne, to wyrzucić, to zostawić i tak chodzi się i zbiera powoli te rzeczy i jest ich naprawdę sporo. Jeszcze nam został Eliasza pokój, jego zabawki i to tak naprawdę z jednego kartonu robi się ich milion. Już zaczynam coraz bardziej to odczuwać. Jak widzicie, mamy niezłe pobojowisko. Tutaj wszystko się pakuje. Wyciągnęliśmy nasze maty. Wszystko ze schowka. Eliasza pokój już jest w większości spakowany. I nie patrzcie na mnie, ja wyglądam strasznie. Jest właśnie sobota. I tak naprawdę z tego miejsca chciałam się z wami pożegnać.
Raczej z tym vlogiem i tak naprawdę z Sejong jutro już się przeprowadzamy, co będziecie widzieli w środę. Mam nadzieję, że wszystko się uda. Wstawić te wszystkie filmiki. Już wyglądam strasznie, jestem tak zmęczona. A jeszcze muszę złożyć ten filmik i jeszcze dopakować resztę. Co prawda nam nie zostały już takie tak małe pierdoły, że myślimy, gdzie by to tutaj powsadzać. No, mój mąż usypia. Mały dzisiaj śpi z nami od samego początku do końca. No i jutro przyjeżdżają o 8. Oczywiście zapraszam Was do subskrypcji, polubienia filmiku, komentarzy i będziemy się widzieć. I pamiętajcie, żebyście dali pytania, a jeżeli chodzi o to Q&A przeprowadzkowe, żebym mogła Wam odpowiedzieć w jednym filmiku, żeby to wszystko fajnie zebrać razem z przeprowadzką. Dobra, to do usłyszenia. Bye bye.